Każdy mówi o mikrofalownikach, że nowoczesne, bezpieczne i lepsze od klasycznych. Ale czy naprawdę tak jest? Zobacz, czym różnią się od zwykłego falownika i kiedy mają sens. Jak działa mikrofalownik? W klasycznym systemie masz jeden falownik centralny. Wszystkie panele są do niego połączone szeregowo. Jeśli jeden panel jest w cieniu, cały string produkuje mniej energii. W systemie z mikrofalownikami każdy panel ma własny mały falownik. Każdy pracuje niezależnie, więc cień czy brud, a może nawet śnieg na jednym panelu nie wpływają na resztę. To rozwiązanie daje większą elastyczność montażu, lepsze bezpieczeństwo, niższe napięcia i dokładny podgląd pracy każdego panelu w aplikacji. Świetne rozwiązanie, gdy masz dach w kilku kierunkach lub częściowo zacieniony. Ale są też minusy. Wyższy koszt, więcej elementów, czyli więcej potencjalnych punktów awarii. No i trudniejszy serwis, bo każdy falownik jest pod panelem. Dlatego nie zawsze jest to rozwiązanie dla każdego. Mikrofalowniki to nie rewolucja dla wszystkich, ale rozwiązanie dla specyficznych dachów i wysokich oczekiwań. Zapisz ten film i odezwij się w komentarzu, to powiem Ci, czy mikrofalowniki to technologia dla Ciebie, czy tylko niepotrzebny koszt.